Witam. Dzisiaj spotkało mnie takie cudo jak wachlarzowiec olbrzymi. No jestem przezadowolony, ponieważ dawno go nie widziałem. W takiej formie, jak tu widzicie, czyli właśnie w młodej formie, zobaczcie, jeszcze go jest tutaj sporo. Jest jak najbardziej jadalny, lecz przede wszystkim jest to grzyb leczniczy, używany oczywiście w medycynie ludowej Chin od dawien dawna. Zobaczcie, taką cechę charakterystyczną ma też, jak się go przyciśnie, właśnie to ciemnieje po jakimś czasie. Takie młode, jak tu widzicie, jak znalazłem, są jak najbardziej jadalne. Naprawdę zastosowanie jest kosmiczne. Tutaj wydrukuję, wyczytam wam oczywiście, bo nigdzie tego nie przeczytamy, gdyż jesteśmy daleko za medycyną chińską. Tak to niestety, ale wygląda. Także jestem przeszczęśliwy. Także jak widać, właśnie jego cecha tutaj teraz się uwydatnia, ponieważ czernieje na właśnie miejscach uszkodzenia czy ściśnięcia. Jak widzicie, tutaj mam już przygotowane, pocięte na cienkie paski właśnie do suszenia. Jego właśnie kuzynka się nazywa Maitake, czyli żagwica listkowana, pod ochroną oczywiście w Polsce. No ale właściwości są tutaj po prostu identyczne. Także wyczytam wam, jakie te... Wachlarzowiec olbrzymi osiąga wielkie rozmiary. Także w 2019 został uznany za największego grzyba świata, z okazem znalezionym w Hiszpanii, ważącym prawie 70 kg. Rekord Guinnessa. Jego wyjątkowe rozmiary sprawiły, że został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa, co dodatkowo przyciągnęło uwagę badaczy. Wachlarzowiec olbrzymi jest grzybem o bogatych właściwościach leczniczych. W medycynie tradycyjnej jest ceniony ze swoje działanie wzmacniające odporność, przeciwzapalne, antyoksydacyjne i adaptogenne. Właściwości lecznicze wachlarzowca olbrzymiego, wspieranie odporności. Grzyb ten jest znany ze swojego wpływu na układ odpornościowy, może stymulować produkcję komórek odpornościowych, takich jak makrofagi i limfocyty. Limfocyty T, co pomaga w walce z infekcjami. Działanie przeciwzapalne. Wachlarzowiec olbrzymi zawiera związki, które mogą pomóc w redukcji stanów zapalnych w organizmie. Może to być pomocne w przypadku chorób zapalnych, takich jak zapalenie stawów czy choroby jelit. Działanie antyoksydacyjne. Grzyb ten jest bogaty w przeciwutleniacze, które pomagają w zwalczaniu wolnych rodników i chronią komórki przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Może to przyczynić się do opóźnienia procesu starzenia i zapobiegania chorobom przewlekłym. Adaptogenne działanie pomaga organizmowi adaptować się do stresu i regulować poziom kortyzolu. Może to poprawiać samopoczucie, zmniejszyć niepokój i poprawiać jakość snu. Wsparcie dla układu sercowo-naczyniowego. Badania sugerują, że może pomóc w regulacji ciśnienia krwi, poprawie profilu lipidowego i zapobieganiu zakrzepom. Potencjalne działanie przeciwnowotworowe. Trwają badania nad wpływem na komórki nowotworowe. Uważa się, że grzyb ten może hamować namnażanie się komórek rakowych i wspierać leczenie nowotworów. Wspomaganie leczenia cukrzycy może pomóc w obniżaniu poziomu cukru we krwi i poprawie metabolizmu glukozy. Wachlarzowiec olbrzymi jest dostępny w postaci suplementów diety, ekstraktów, herbat i innych produktów. Może być stosowany w profilaktyce i wspomaganiu leczenia różnych schorzeń. Zaleca się konsultację z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji, szczególnie W przypadku chorób przewlekłych lub przyjmowania leków. Uwaga, wachlarzowiec olbrzymi jest generalnie bezpieczny, ale u niektórych osób mogą wystąpić łagodne skutki uboczne, takie jak problemy żołądkowe. Osoby z alergią na grzyby powinny zachować ostrożność. Także suszenie. Do ekstraktu lub herbaty rozłóż plasterki na papierze lub siatce w przewiewnym miejscu albo użyj suszarki do grzybów około 40-50 stopni. Suszenie zachowuje właściwości aktywnych związków. Przechowuj susz w szczelnym słoiku w ciemnym miejscu. Przygotowanie naparu herbaty: 1/2 łyżki suszonego grzyba zalej 500 ml wrzątku. Gotuj na małym ogniu przez 20-30 minut pod przykryciem. Odstaw do naciągnięcia na kolejne 10-15 minut. Przecedź i pij 1-2 razy dziennie. Można dodać imbir, kurkumę lub miód, by poprawić smak i działanie. Ekstrakt alkoholowy, nalewka, pokrój świeży lub suszony. Grzyb na drobno zalej spirytusem lub wódką 40-70%, proporcja 1 do 5 lub 1 do 10, odstaw w ciemnym miejscu na 3-6 tygodni, codziennie wstrząsając, przefiltruj i przechowuj w ciemnej butelce, dawkowanie 10-20 kropli dziennie, skonsultuj z lekarzem lub fitoterapeutą. Tak to wygląda wysuszone i nie ukrywam, w trakcie suszenia i po daję przepoconą skarpetą. Także zamykamy jak najszczelniej i używamy.